Witam Was ponownie, baranki, moje drodzy. Moi drodzy, też bardzo przepraszam, że e, musiałam przerwać e, ten film, ale no, zajmuję się jeszcze chora, chorymi osobami, pracuję przy chorych osobach. No i jak mam taki telefon, który mi zadzwoni, muszę szybko niestety iść. E, kochani, e, cóż, ja muszę Wam dokończyć to czytanie. Nie powinno się w zasadzie przerywać, ale nie składałam kart, więc e, moi kochani, e, też może u Was sprawa dotyczyć jakiejś królowej kielichów, osoby spod znaku wodnego, która bardzo tuży, mm, bądź która ma te ascendenty, tak? Osoby, bądź osoby, która jest bardzo uczuciowa, e, ciepła, taka matczyna, która bardzo dużo, bardzo duże, bardzo duży wkład w Waszym życiu jakiś miała, tak? Tutaj wychodzi mi z przełożenia trójka buław, dziesiątka buław, czyli po prostu takie przygotowanie, e, po pójście naprzód, które no bardzo Was tak jakby obciążało, tak? Tak po prostu postrzegacie to tak bardzo ciężko, tak? E, no ale mimo wszystko Rydwan mówi o ruszeniu. I moi kochani, tak? Ta walka o siebie, o której ja to mówiłam w sposób grzeczny, tak? Czyli em, medytacją, uzdrawianiem. E, em, będę Wam też czasami podawała medytacje, na które ja stosowałam, które naprawdę przyniosły mi bardzo fajne rezultaty, e, a zwłaszcza zmiana życia w trzydzieści dni jest po prostu niesamowitą medytacją, słuchajcie, bo em, naprawdę ja przy tej medytacji zmieniłam wiele rzeczy, łącznie z pracą. E, I ta czwórka mieczy i ta piątka buław, czyli dziewiątka, spowodują koniec czegoś, co Was bardzo obciążało, tak? I co trzeba zrobić? Otworzyć się na zmiany, moi kochani, a wynik tego wszystkiego, tego, tego waszego przejścia, tej waszej wielkiej, potężnej transformacji, zauważenia, e, zauważenia przede wszystkim e, tego, że, że to, to, co było, nie ma tak naprawdę na was wpływu, zauważenia tego, że możecie w stanie więcej zrobić dla siebie, e, tak? Nastąpi u was przepiękna równowaga. Posłuchajcie, szóstka monet, piękna karta, spokój, równowaga, tak? Ale to tylko wtedy, jeżeli przestaniecie tak bardzo w tych myślach cierpieć, kombinować, myśleć, plotkować, bo to też są plotki, tak? To są plotki. Bądź przestaniecie się przysłuchiwać, kochani, plotkom.
Uspokoicie się, wyciszycie się, moi drodzy. E, wyzdrowiejecie, wasze, wasze serduszko też przede wszystkim wyzdrowieje. Odetniecie to, co wam nie służy, a nastąpi w waszym życiu przepiękna równowaga, spokój. E, co jeszcze? Takie zrównoważenie. No, macie piękne karty. Wiem, że na pewno macie moment niełatwy, ale dojdziecie do, do wszystkiego, czego wam, kochani, życzę z całego serca. No, a ja kończę e, te rozkłady dla znaków ognia. Cieszę się, że mogłam wrócić, że jestem tu z wami. Bardzo się cieszę. Mm, nagrywając filmiki z czasem, będę dołączała takie swoje właśnie historie, tak jak już mówiłam, które wystąpiły w moim życiu, które się działy po prostu no, w niesamowity sposób. I e, na pewno Wam, jeśli trzeba, to Wam będę mogła jakoś doradzić, czy, czy pomóc w jakiś sposób. Jeśli tylko będę mogła, z całego serca to zrobię. Będzie mi bardzo miło. No i kochani, e, czego Wam życzę? Życzę Wam wszystkim wszystkiego, co najlepsze. I wyciągnę jeszcze dla baranków, dla, za to, że został film przerwany. Proszę. <laughs> Umiarkowanie. Przepiękna karta i opieka aniołów boskich. Wyciągnęłam Wam jeszcze jedną kartę e, po to, dlatego że przerwano po prostu i, i no chciałam Wam to po prostu jakoś wynagrodzić. I kochani, karta na zdrówko, no proszę, to jest koło fortuny, szóstka kielichów. Ja myślę, że Was bardzo głowa boli o sprawy przeszłe. To jest karta karmiczna, no nie do końca karmiczna, ja bym tak myślała bardziej, że, że, że to jest taka karta wspomnień, tak? Bardzo dużo wspominacie, moje kochane baranki. E, mogą też wystąpić tutaj choroby dziedziczne. E, może też być ból głowy, kochanie, bo to też jest zwyczajny ból głowy, tak? No i moi kochani, jeszcze do tego, jeśli chodzi o wasze zdrówko, koło fortuny, wątroba, trzustka, e, być może śledziona, drogi żółciowe, kochani, to, to co jest nawiązaniem do tej dziewiątki kielichów, która tam wyszła, czyli na te zabawy, tak? Czy czas z przyjaciółmi, nadużywanie używek. Niestety skupcie się na oczyszczaniu wątroby. Słuchajcie, poróbcie sobie, e, drogie baranki, poróbcie sobie, nie wiem, próby wątrobowe, e, tak, e, na przykład, żeby wasza, te, ta żółć, która jest w wątrobie, żeby pracowała równomiernie, bo czasami jest blokada żółci, tak? Nie może ta wątroba wy, wy, wylać tego, tak? Po prostu wydalić, tak? I to wszystko zostaje i ją zatruwa. Także, kochani, zwróćcie bardzo na to uwagę, bardzo Was proszę. No i przestańcie tak myśleć i wracać do przeszłości, a nastąpi u Was przepiękne umiarkowanie. Kochani, ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze. Bardzo się cieszę, że mogłam z Wami tutaj być, że mogłam wrócić. Będę już teraz na bieżąco z filmami, na tyle, ile mi czas pozwoli, bo pracuję praktycznie cały dzień. Ale bardzo, bardzo to, Boże, powiem Wam, że bardzo to kocham, naprawdę. I czuję się jak ryba w wodzie, a jestem spod znaku ryby. No i będę na bieżąco Wam przekazywała informacje, wiadomości i mam nadzieję, że w ten sposób Wam pomogę. A ja Wam życzę wszystkiego najlepszego i do usłyszenia.